Sirmacis, nasz kolega z Litwy, młody zawodnik, ale już bardzo doświadczony, ścigający się od 8 lat. No i Hołek, którego przedstawiać nie trzeba, który ściga się tyle lat, że... Ach, niektórzy to jeszcze pamiętają jednakowoż. Hołek to jest naprawdę klasa sama w sobie. Ostatnio czytałem taki ranking najpopularniejszych sportowców w Polsce i jako najsympatyczniejszy i najinteligentniejszy sportowiec w klasyfikacji wygrał Krzysiek Hołowczyc, także pamiętamy o nim przez cały czas. Człowiek, który ma wielką klasę, wielką charyzmę i o tym, co robi w życiu najlepiej, potrafi w przepiękny sposób opowiadać. Krzysiek jedzie Subaru Impreza Proto, to jest ta jego babcia wysłużona, która rzeczywiście tutaj nad wyraz sprawną babcią okazuje się być, a Ralf jedzie Skodą Fabią R5, jego rajdową bronią na co dzień i od święta. Zobaczcie, jak płynnie, jak pięknie pokonują. Chyba Ralf jest teraz odrobinkę z przodu na tej mecie. Hołek szeroko, zamaszyście. Bardzo, bardzo równo, no i myślę, że zatrzymanie na mecie będzie decydować w tym momencie.
Niemalże identycznie na mecie. Nie wiem, kto tu wygrał. Filip, co myślisz, kto wygrał?